Cześć wszystkim, jestem Siocher, witam Was w nowym odcinku podsumowującym. No i <clears throat> startujemy z serią y, zbierania na Pair of soulwalkers, czyli będziemy sobie zbierać na budki, które są dostępne od czterysetnego levela. W ostatnim odcinku, gdzie zbieraliśmy jedenaście K K, żeby spłacić dług, no to y, nie miałem później czasu, żeby nakręcić te odcinki, więc teraz będzie dość długi odcinek, bo kilka tych dni było. Ostatni odcinek był piętnastego czerwca. Właśnie wtedy nagrywaliśmy ten odcinek, gdzie spłacaliśmy dług, czyli w sumie oddaliśmy Falcon Circuita Mateowi. No i spłaciliśmy dług, a ja te osiem milionów, które tam już miałem na koncie, no to czy jak już wspomniałem, przekazałem sobie na nowy cel. No i będziemy teraz opowiadać, znaczy będę teraz opowiadać o tym, co wydarzyło się piętnastego czerwca, no aż do dnia dzisiejszego. Dzisiaj mamy dziewiątego lipca, także trochę tych dni będzie. Nie działo się aż tak super dużo. Kupiłem się na innych rzeczach, no ale to za chwilkę będziemy opowiadać. No i na, cel naszej kwoty mamy na dzień dzisiejszy, jak już sobie tutaj zobaczę, dwadzieścia dwa miliony, a musimy zebrać dwieście dziewiętnaście, znaczy dwieście dwanaście milionów. Wczoraj było jeszcze dwieście dziewiętnaście, dzisiaj już mamy dwieście dwanaście, czyli tak właśnie w okolicach tych dwustu piętnastu mniej więcej trzeba mieć tej kasy na te buty, bo to się może zmieniać. Także to może być jeszcze więcej, ale no myślę, że w granicach dwieście trzydzieści, dwieście dwadzieścia gdzieś trzeba mieć, żeby kupić sobie te budki. No a już sobie tutaj zaznaczymy podsumowanie. Cyk, mamy to. No i będziemy opowiadać, yy, czyli tamtej środy, co tutaj przekazaliśmy te osiem milionów na nowy cel, czyli w tym dniu w środę zrobiliśmy zysk dwieście trzydzieści trzy tysiące dwadzieścia trzy golda. Tutaj Mounta sprzedaliśmy za dwadzieścia cztery tysiące siedemset pięćdziesiąt. dwieście punktów na backpack zrobiliśmy, no i z W Z jeden dwa trzy wpadło te dwieście k. Myślę, że tam nawet na W Z jest troszkę więcej niż dwieście k, no bo tutaj mamy dwanaście C C, dziewięć C C albo dziesięć C C za Prismatic Ringa, czyli to już nam daje ponad dwieście k, no ale tak mniej więcej właśnie zapisuję te dwieście k, bo tyle to tak mniej więcej wychodziło. No wiadomo, tu wszystko zależy od ceny, ile za pierścionek weźmiecie, także no to też od serwera zależy, ale zawsze piszę te dwieście k. W czwartek, potem szesnastego nic nie graliśmy, zrobiliśmy zysk osiemdziesiąt dziewięć milionów, znaczy osiemdziesiąt dziewięć tysięcy siedemset siedemdziesiąt siedem, to tutaj pewnie wyszło z jakiejś śmieci, bo tutaj nic nie grałem, nie miałem czasu. No i wtedy mieliśmy dziewięć milionów sto czterdzieści jeden osiemset cztery golda na koncie.
No i potem przyszedł czas na piątek, zrobiliśmy zysk w piątek trzysta cztery tysiące dwieście pięćdziesiąt dziewięć, byliśmy na tentu, spadło dwa C C, zawsze coś. dwieście punktów na backpack wpadło, dwa tysiące siedemset na tamten moment. Y, Za mounta wzięliśmy trzydzieści cztery tysiące sześćset pięćdziesiąt, więc, więc coraz więcej za tego mounta można brać. Byliśmy u Gina dziewięćdziesiąt trzy tysiące sześćset, czyli Valhamo jeszcze sprzedały. W Z jeden dwa trzy, czyli dwieście k wpadło, no i byliśmy na Cisytasku, dodatkowe dwieście punktów, więc dwa tysiące dziewięćset wyszło. Yy, Później przyszedł czas na sobotę, zysk tylko dwieście dwadzieścia tysięcy trzysta czterdzieści siedem, yy, plus dwieście punktów na backpack, trzysta za mounta trzydzieści dziewięć tysięcy sześćset, za cztery C C wystawiam i to się sprzedaje o dziwo. Bo byliśmy u Gina dziewięćdziesiąt trzy tysiące sześćset, W Z jeden dwa trzy, czyli dwieście k wpadło, no i znowu byliśmy na Cisytasku, plus dwieście punktów, więc trzy tysiące trzysta punktów, a trzeba piętnaście tysięcy punktów zebrać, czyli no wychodzi trzy miesiące, coś, coś takiego, kilka dni więcej nawet. W niedzielę zrobiliśmy zysk sto piętnaście tysięcy siedemset osiemdziesiąt dziewięć, tutaj za mounta trzydzieści dziewięć tysięcy sześćset i za Gina dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt tysięcy czterdzieści golda za itemki. No tutaj też w dzień w dzień na markecie działam, także mm, tutaj raz będą zyski w tym odcinku, raz będą straty, bo w niektóre dni nie grałem, a na markecie robię takie akcje, że to po prostu mam na minus, ale no któregoś dnia w końcu to się właśnie zwróci. No i przed czas na poniedziałek dziewięć milionów osiemset siedemdziesiąt jeden tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt jeden golda. No i tu mieliśmy w poniedziałek stratę sto czterdzieści siedem tysięcy dziewięćset dwadzieścia pięć, tak jak wspomniałem, te moje akcje na markecie sprawiają, że niektóre dni minusuję, ale koniec końców to się kiedyś zwróci, także tutaj nie, nie mam co płakać. No i tutaj zrobiliśmy dwieście punktów na backpack, trzy tysiące pięćset, za mounta trzydzieści dziewięć tysięcy sześćset i do Gina osiemdziesiąt dziewięć tysięcy sześćset golda. Także to niby wyszło na plus za to, no ale tutaj właśnie akcja na markecie sprawiła, że byliśmy na minus w tamtym dniu. We wtorek tutaj mieliśmy stratę sto jedenaście tysięcy trzysta dwanaście. Tutaj też dzięki tym akcjom na markecie mieliśmy minus. No i tu dwieście punktów na, na backpack wpadło, więc trzy tysiące siedemset punktów. Ulumulu siedem C C wyszło. Także fajnie, Monta trzydzieści dziewięć tysięcy sześćset, Dojina dziewięć C C wpadło, ze Skarletki pięć C C, no i W Z jeden tylko zrobiliśmy, więc te trzy C C wpadło. Środa zysk dwieście siedemdziesiąt dziewięć osiemset dziewięćdziesiąt cztery, tutaj dwieście punktów na backpack, Mounta zrobiliśmy, sprzedaliśmy trzydzieści dziewięć tysięcy sześćset, no i W Z jeden dwa trzy dwieście k wyszło. To potem mieliśmy czwartek, zysk trzysta sześćdziesiąt osiem dziewięćset siedemdziesiąt, za Mounta dwa C C wzięliśmy, dwieście punktów na backpack wpadło, Dojina dziewięć tysięcy dwieście, znaczy dziewięćdziesiąt tysięcy dwieście, no i W Z tylko <clears throat> jeden i trzy zrobiłem, już nie miałem czasu, żeby iść na dwójkę, sto siedemdziesiąt tysięcy tam mniej więcej wpadło. Piątek zysk dwa siedem osiem trzysta czterdzieści, dwieście punktów na backpack standardowo, robię to codziennie.
Jak mi się udaje, Gina osiemdziesiąt siedem tysięcy dwieście, Zamonta dwadzieścia tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt, tutaj się to sprzedało, W Z jeden dwa trzy, no i to dwieście ka wpadło. No i sobota, tutaj mieliśmy ogromny zysk, osiem milionów sześćset sześćdziesiąt osiem tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt dwa, W Z jeden dwa trzy, dwieście ka wpadło, dwieście punktów na backpack. I tu była kasa za części do W Z jeden dwa trzy, czyli te statuetki wszystkie, sam sobie zbierałem, no i to wyszło sześćdziesiąt sześć tysięcy golda. Tutaj nam się udało Ornate Chestplate'a sprzedać za siedem i pół miliona, więc dlatego taki zysk. Także fajnie, Ornate Chestplate już nie jest mi potrzebny, bo w sumie cały czas teraz używam już tylko Falcona, więc postanowiłem to w tamtą sobotę sprzedać. Mm, tutaj też do Gina byliśmy za itemki dziewięćdziesiąt trzy tysiące dwieście i osiemnaście backpacków gwizdków za siedemset dwadzieścia golda udało się sprzedać, także też fajnie. No dlatego tutaj taki ogromny zysk był. No i niedziela, stan konta dziewiętnaście tysięcy dwieście osiem osiemset dziewięćdziesiąt. No i tu mieliśmy stratę, bo nic nie graliśmy, trzysta dziewięćdziesiąt osiem sześćset siedemdziesiąt siedem. No i tutaj akcje na markecie po prostu sprawiły za monta trzydzieści dziewięć tysięcy sześćset, dwieście punktów na backpack wpadło. Poniedziałek też była strata siedemset sześćdziesiąt cztery dziewięćset trzynaście. No tutaj akcja na markecie trochę zaszalałem, bo chyba sto honeycombów chciałem kupić i tutaj wyszło bardzo na minus. Dopiero potem się zorientowałem, no ale po zdjęciu honeycombów z marketu następnego dnia to jakby się wszystko zwróciło. Za monta wzięliśmy czterdzieści dziewięć tysięcy pięćset, no i plus dwieście punktów na backpack wpadło. Wtorek mieliśmy stan konta osiemnaście tysięcy czterdzieści pięć tysięcy trzysta, zysk, zysk trzysta osiemdziesiąt sześć dwieście sześć golda. No tak jak mówiłem, tutaj ta akcja na markecie anulowana sprawiła, że to jakby się zwróciło, tylko na podatku straciłem. Plus dwieście punktów na backpack i za monta dwadzieścia jeden tysięcy sto jedenaście. Środa, zysk milion dwieście czterdzieści trzy sześćset dziewięćdziesiąt jeden. Mount tutaj czterdzieści dziewięć tysięcy pięćset, no i itemki do Jazeera milion dwieście osiemdziesiąt trzy trzysta sześćdziesiąt golda, no i też fajny zysk mieliśmy. Czwartek nic nie graliśmy, mieliśmy stratę sto tysięcy dwieście piętnaście, za monta dwadzieścia jeden tysięcy dwieście, no i moje akcje na markecie sprawiły, że mieliśmy minus po ten dzień. Piątek był jakiś tam, jakimś cudem był zysk, dziewięćdziesiąt dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt dziewięć, nic nie grałem, ale coś tam pewnie na markecie się posprzedawało. Więc dlatego taki zysk. Sobota, zysk dwa miliony pięćset czternaście czterysta osiemdziesiąt cztery. Rakon Backpack sprzedaliśmy za dwa miliony pięćset pięćdziesiąt pięć pięćset pięćdziesiąt pięć golda. No ja to sprzedałem od razu, bo ktoś chciał kupić na buyu, więc nie wystawiałem tego za trzy i pół, bo tego backpacka chyba nikt nie chce, a skoro jest za dwa i pół wystawiony, że ktoś chce, no to lepsze dwa i pół niż nic, bo ten Rakon Backpack cały miesiąc mieliśmy na markecie i nic. <clears throat> Nie chciało mi się czekać, a tam milion to raczej wątpię, żeby to się sprzedało, więc za dwa i pół jakby codziennie robić tą y, planszę do przejścia za dwieście punktów daje, to dwa i pół myślę, że tak jest fajna cena.
Później zysk, no i potem jeszcze za mounta czterdzieści dziewięć tysięcy pięćset golda wzięliśmy. No i potem przeczas na niedzielę dwadzieścia dwa tysiące, dwadzieścia dwa miliony sto dziewięćdziesiąt jeden dziewięćset dwadzieścia pięć. Mieliśmy stan konta, wtedy zysk czterysta pięćdziesiąt dziewięć dziewięćset siedemnaście, za mounta wzięliśmy, no tutaj w sumie pięćset C wzięliśmy za mounta, coś takiego, ale to było na podatku, więc straciliśmy, więc taką kwotę uzyskaliśmy, jeśli mi ktoś sprzedał. dwieście punktów na backpack, W Z jeden dwa trzy dwieście punktów, znaczy dwa, dwieście tysięcy wpadło, no i czysty task, kolejne dwieście punktów, także fajnie. W poniedziałek nic nie graliśmy, mieliśmy stratę dwadzieścia cztery tysiące dwieście czterdzieści osiem, czyli te moje akcje na markecie znowu. We wtorek mieliśmy zysk sto dwadzieścia dziewięć pięćset siedemnaście, dwieście punktów na backpack, no i dwieście pu-, dwieście tysięcy za W Z jeden dwa trzy. No i potem akcja na markecie też zminusowała troszkę, ale ogólnie był zysk. A w środę był strata, była strata, nic nie graliśmy. Zrobiłem tylko mounta za sześćset go sprzedałem, tutaj kwota po opodatkowaniu. No i strata dwadzieścia dziewięć tysięcy sześćset czterdzieści jeden to dzięki marketowi. Czwartek to był dzień przedwczorajszy, też nic nie graliśmy, mieliśmy stratę sto jeden zero sześćdziesiąt cztery golda, czyli też akcja na markecie sprawił, że byliśmy na minus. No i dzisiaj jest piątek, znaczy nie, wczoraj był piątek, dwadzieścia dwa miliony, ja sobie to jeszcze nie zapisałem tego, co tu się wydarzyło, <clears throat> bo dzisiaj mamy tutaj sobotę, sobota, dwadzieścia dwa, sześć, sześć, sto osiemdziesiąt sześć. No i tak jakby się wszystko jeszcze nie sprzedało, ja sobie to tutaj skopiuję. Tutaj też w piątek nic nie graliśmy. Ja sobie tu tylko policzę, jaka to była strata. dwadzieścia dwa, sześć, trzy, sześć, sto osiemdziesiąt sześć minus dwadzieścia dwa, sześć, trzy, sześć, cztery, sześć, sześć. No i tu w sumie mała strata, tylko strata dwieście osiemdziesiąt golda wyszło. Także fajnie. No i chyba byłoby na tyle. No, kończymy sobie ten odcinek. Jakby dzisiaj będę grał, z-, za chwilkę, za jakieś dziesięć piętnaście minut odpalamy streama, no i posiedzimy sobie dzisiaj mniej więcej cały dzień. Dzisiaj też coś będziemy profitować. Ogólnie przez te dni była trochę strata, bo skupiliśmy się na innych rzeczach. Co robimy? My mamy lipiec, za niecały miesiąc jest sierpień, więc ja muszę jeszcze doekspić moje nopki do trzydziestego piątego levela. Dzisiaj też to będę robił na streamie, więc jak coś to zapraszam. Mamy double expa, więc nie będę się skupiał na mainie, po prostu expimy te nopki. Zostały chyba cztery postacie do wyekspienia. W tygodniu mi się udało jedną wyekspić do trzydziestego piątego, także no będziemy sobie grać ósmymi levelami i potem do Od ósmego do dwudziestego siedzimy na cyklopach, a od dwudziestego do trzydziestego piątego na strony finał, jak i wszystko robimy na pierścionkach na nie-, niewidzialności. No i po prostu tam będziemy się męczyć. No musimy to wbić, bo później jak już wyekspię te postacie, no to po prostu kombinuję składniki na każdą postać, żeby mieć, bo chcę się przed sierpniem wyrobić, mimo że tutaj będę trochę stratny w tym miesiącu, ale no myślę, że sierpień będzie bardziej profitowy, dlatego chcę się na sto procent przygotować przed pierwszym sierpniem. Mamy dziewiątego lipca, więc no musimy zdążyć, a czasu w tygodniu też jak mam, mam cały mniej, no jedynie w weekendy, no ale mimo to staram się mniej więcej jakoś to ogarnąć, więc jak coś to zapraszam na te streamy, za chwilkę odpalamy. No a ja sobie już będę robił kolejne tutaj notatki na kolejne podsumowanie, które będzie tam na przykład za tydzień albo za dwa, no zobaczymy jak będzie, jak czas pozwoli i co tutaj się wydarzy, czy będzie w ogóle o czym opowiadać. I to było na tyle. W sumie też odpuszczamy kopanie li-, licza z bagien, bo to jakby trochę marnuje mój czas. Jedynie co to odbierzemy sobie gwizdki z Rosha Multim i dwudziestoma postaciami na markecie, coś obgadamy z tego co skupuję, no i tam montaż się odbierze. No i na tą trasę się pójdzie, żeby dwieście punktów dostać i potem będziemy sobie expić nopki. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku podsumowującym yy, ze zbierania na Pair of soulwalkers. Do zobaczenia, pa pa.